Dzisiaj cały dzień w Amsterdamie, także pełno foteczek będzie, fajnych ujęć. Zobaczycie, co tu się będzie działo. Będzie grubo. Dobra, jesteśmy w rynku w Amsterdamie. Porobimy troszeczkę fotek. Nieźle, powiem wam. Troszeczkę fajnych miejsc tu jest. Zobaczcie, ile tu gołębiów. O kurde. Dobra, wbijamy się. O kurde, uwaga. Tyle gołębi to w Warszawie ostatnio było. Nieźle. Dobra. Co my tu jeszcze możemy zdziałać? No tu staniemy na środeczku. O kurde, nice. Ale potężne. Zobaczcie to. Ale teraz musi to ciekawie wyglądać. Cała planeta teraz. O kurde, nice. Tutaj nie ma w ogóle żadnych wysokich budynków. Wszystko jest takie niskie, nie? Ten tutaj... Yy, ta budowla chyba jest najwyższa tutaj w okolicy. Nice. O. Myk. Tramwaj jedzie. Za bardzo nie ma tak, żeby ciekawe foty porobić. Trzeba by było, wiecie, troszeczkę sobie bardziej pochodzić. Ale tak to po prostu do obserwacji. Zajebista sprawa. O. Gołąb z Amsterdamu, tego jeszcze nie mam. O, ziomeczek z Lego. Samolot. Patrzcie tam. W ogóle inny świat. Amsterdam i cała Holandia. No, ciekawie, bo jeszcze w, w takiej, takiego typu mieście nie byłem. W ogóle całkiem inaczej to wygląda niż wszystko. Okej.
O, fajne. O, zobaczcie, jedzie sobie. Fajna flarka jest. Ej, halo. Trzeba uważać, bo tu kurde na tych rowerach jeżdżą wszystko. Można się łatwo zabić. <laughs> Powiem tak. Wbijamy do Central tego Station. Ale dziwna podłoga, co?
No.
Ale dziwna podłoga. Bo jest fajny ten, ten, ten daszek tak.
No.
Tak na środku tutaj, zobacz. Myk. Okej. Myk. I taki jeszcze. I takie.
Beste reizigers, de Intercity naar Amsterdam Amstel, Utrecht Centraal, Ede, Wageningen, Haarlem Centraal.
Czekaj. Ol, wow, widzicie to? Ale zajebisty jest ten budyneczek, zobaczcie to. Jeszcze raz to. Zajebiste. No, to jest mega, nie? Pa, jaki rowerek.
No.
Kurczę, widzicie te, te paski? Tam by się przydało, żeby ktoś stał, ale nikogo niestety nie ma. Ajajaj, fajna fota by wyszła. No szkoda, dobra, idziemy dalej. O, tu maskę trzeba, ale dobra, to zaraz. O, jak fajne okna. U, nice. O. Zajebiste to jest. Co?
Zobacz, jak się wstaje. No, ludzi.
Hejo, Wika. Pokaż, zobacz to. A, ale zajebiście, co?
No.
Niesamowity widoczek.
Przecież ciebie nie widać.
Ale to jest trzysta sześćdziesiąt, więc wszystko widać. Zobaczcie, jaka miejscówa klimatyczna. Tak centralnie przy porcie. Ole ciśnie. Wszędzie graffiti jakieś różne. Porobimy jakieś może foteczki tutaj. Bo jest serio niezły klimacik. Zobaczcie tam. Myk. Normalnie kontenerki takie. O, nice. O!
Właśnie z tego jeździ.
O, to jest genialne. Szkoda, że tam ubrudzone, ale tak to mego.
No.
Nieźle, to wygląda jak takie jakieś lotnisko czy coś. Jakieś hangary takie. U. No idź, idź. Możesz kaptur też założyć. O, tu, tu. Ten fioletowy. Tu, no. Dobra, i stój. Stój. Dobra, ho. Zobacz, to będzie fajne. Na tych hangarach takich wielkich i ty w tej żółtej.
A no. No, fajne.
Jeszcze się obrobi. Hop.
Warto jest.
Warto! Co to się z tym? Fajna. O!
Już lecimy?
Tak, lecimy.
No dobra. A, zarąbiście. Fajna woda, kurde, jeziorko bliziutko. Dobra, zwijamy, bo zaraz burza przyjdzie, deszcz, wszystko to będzie klopsik. Więc lecimy.